Cześć, z tej strony Roblox, Kasper i Michał Mróz. No i ja jestem takim widzem, co dzisiaj będę się tak przywitywał. No i tu i dzisiaj jest Michał.
Cześć.
No, także dzisiaj sobie pozwoliłem razem, że sobie nagramy. No więc ja mam Rico, jak widać.
Tu jest Bartek.
To jestem ja, tak, Bart ProGamer, a tu jest Michał Rosom.
No.
I teraz będziemy... Nie, ja chyba zmienię sobie Brawlera na...
No i pokażemy wam nasze postacie. Więc to są moje postacie.
Dynamike'a może.
Mortis, Poco, Rosa, Rico, Bull, Jessie, Barley, Shelly, Nita, Colt. A Bartek
Poczekaj.
ma Shelly, El Primo, Bull, Pam, Rosa, Barley, Daryl, Rico, Colt, Penny, Nita, Brock, Jessie, Poco, Carl.
I Dynamike. No.
Więc nie, ja sobie zmienię Colta, wezmę Colta
Weź. I gramy.
i lecimy.
Tak.
I Bartek na końcu zrobi opening skrzynek.
Nie wiem, ile mam skrzynek. O Boże, mi się jeszcze ładuje. Chyba 4 mam. <laughs> Miał mi podpowiada. Ja mam nadal wyszukiwanie graczy.
No wiem, 4. Dobra, ja rozwalam tu skrzynkę, jak widzicie. Bartek, no teraz dopiero.
O, ja nie mam włączone. O, dobra, jestem tu.
Dobra, chodź. Pójdziemy sobie tam.
Ja tam widziałem jedną. Ale tam już Nita jest.
O nie, tam spoko. Tam spoko.
Tam jest spoko.
Trz. O nie.
Po co, bo się nogi, po co?
Kurczę, by było fajnie, jakby był. A napiszcie w komentarzach, czy wy macie Brawl Stars.
No właśnie.
Bo nas to ciekawi bardzo.
Może... No ale fajnie by było, jakby kurde ktoś z jakichś z widzów pograł z nami.
No.
Że...
Więc fajnie by było, jakbyście z nami grali.
I... O nie, tam jest Power Cubes. Tam jest Power Cubes.
Co?
Tam, gdzie ja teraz strzelam.
No widzę.
No tam w rogu.
Widzę, widzę. Nie, nie idźmy.
Teraz mam mało tych Power Cubesów.
No wiem. A tam jest Bull i on ma 2 power cubesy.
Ja mam mało tych skrzynek. No.
Ulta mam.
O ja, ale...
O ja, ale...
Waliłeś sobie.
Aj!
Ajajajajaj.
Aj, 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 aj.
Teraz gramy napad?
Teraz zagrajmy sobie napad.
Napad. Napad.
Zobaczymy, czy...
O ja. No 4 skrzynki.
O nie, nie to.
Napad, bo ja nie.
Napad.
O, dobra. Ja biorę coś innego.
Ja też wezmę Bartek
Shelly zabiorę. Ja biorę Shelly.
Shelly. To ja
Jeszcze gwiezdną Shelly.
biorę
Czekaj. Weź może albo Barleya, albo Jessie, no dobra.
Jessie. Dobra, lecimy!
Albo ja wezmę Barleya. Barleya. Bo ja mam Barleya wykokszonego.
No właśnie.
Ej, ty masz też Nie, co ty masz?
No mam Barleya.
Ale nie, wziętego. Jessie masz, nie? No dobra.
No, Jessie. Mamy Penny. Dobra, ja idę. Środkiem.
My dwaj sobie wyskoczyliśmy, nie? Ja, ten ból wszystkich nas teraz pozabija, nie? Ja nie wierzę. Ej, co ci tak w ogóle śmieszyło?
No bo ja jestem pod ich bazą, ale El Primo u nich broni w ogóle. Nie?
No.
Siabul, siabul, siabul.
Ej, w ogóle to jest kurde.
Mam ulta, ale...
Nie, nie. Możesz tam im postawić, żeby tam strzelał im, nie?
Wiem. Zaraz im postawię ulta.
Kurde, ja też mam ulta.
Kurde! Dobra, lecę. Też masz ulta?
No, mam ulta.
O nie, Penny! Penny mnie tak zaatakowała.
O kurde, nie mam. Dobra, zrobiłem.
Dobra. O nie!
Ja już lecę.
On miał ulta! A ile ma być pod tych łapek do góry?
Dzisiaj ma być, nie wiem. Na początek dajmy 10.
10?
Nie będę przesadzał. Ej, nie czuj się jak Lord Kruszwil teraz, nie?
1000?
Czasem. Nie, 1000 gdzie? Nie dobijemy.
Jakie 10? Dobra, niech będzie 10.
15, no 10 może być. Na początek 10.
Ej, jak on poleciał ultem?
No fajnie, nie?
No nie! O nie, ile mam HP? Dobra. Lecę, postawiam ulta! Nie zdążyłem.
Dobra. Nie?
Nie.
Kurde. Ej, oni mają dużo tanków.
Wiem. O nie!
Jednego, ale nie, ja biorę teraz coś innego.
Ja też chyba. Bo Jessie się tak za bardzo nie spisuje, nie?
No, to ja sobie zabiorę.
Ja chyba biorę Colta.
Albo Shelly. Shelly biorę.
Nie
Szelka jest dobra. Weź tego, weź Nitę. Nitę, Nitę, Nitę. W ogóle zobacz, ile to się nagrywa.
Dobra.
Polecamy apkę Wirekodem.
Tak. Do nagrywania super. Dobra, lecimy dalej. Może teraz wygramy.
Piszcie w komentarzach jeszcze, kto ma gwiezdną Shelly. I będzie hashtag gwiezdna Shelly.
No
O nie.
bo Bartek ma. Ja nie mam na przykład, ale on ma.
Kurde, tam Nita się przyniosła.
Ja jestem Nitą. <laughs>
Ale ta z przeciwnej drużyny.
Ja bym postawił misia, ale... Widzę, że tu Barleje ładnie... No, muszę sobie nabić ulta, nie?
Ja lecę.
Zaraz sobie nabiję ulta. Kurczę, zginąłem.
O kurde, ten Messi tam. O, Messi, he. Siema.
Messi.
Ja bym chciał tak z prawdziwym Messi zagrać, nie?
Serio?
Co to by było, no. Jak bym się cieszył w ogóle. Messi to jest mój najlepszy.
Piłkarz.
On zużył ulta.
Ultuś, ultuś.
<laughs> Ten niedźwiedź mu przeleciał tym. Ja nie wierzę, to było dobre. Ej, nie śmiej się tak na odcinku.
Nie. Ale ja im pod sam save dałem im misia. To było takie piękne. Pa. Nie gadaj, że to miś. Chyba to miś.
Dałeś misia? Dałeś misia? Nie pod sam save?
No.
Serio?
No.
Serio? Nie widziałem.
No serio, serio. Pa.
Dobra, ja biorę z tej, ty bierzesz z tej.
Ja ulta. Muszę nabić sobie ulta. Wtedy im kolejnego misia podstawię.
Ja mam już jednego ulta.
Serio?
Kurde, no.
To może to na sejfa.
Ej. No save.
O nie, ona postawiła tą.
Tą wieżyczkę głupią.
No tą maszynkę. Ja na nią mówię.
Dawaj.
Trzeba... O, nabiłem sobie ulta.
Ja biorę tego.
Dobra.
O nie. Dobra, mnie Barley zabił.
Barluś. Barlusie. O nie, nie zdążyłem. O nie, serio? Co za Nita?
Głupia Nita.
Barley! Odejdź stąd. Muszę iść Nitę postawić.
Dawaj, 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 dawaj. O, ja nie mam internetu.
XD?
O, dobra, już mam, już mam, już mam.
Nie zdążyłem, co?
I dawajcie, dawajcie ktoś, bo ja sobie sam tu nie poradzę.
XD. Dobra, postawiam się.
O, jestem sam na sejfie.
Serio? Klep, klep, klep.
Klepie, klepie, klepie.
Klep, klep.
O nie, zabiłam Nita. Ale oni mają mało.
No.
Możemy wygrać to.
No, ale musimy ostro bronić.
No.
No nie, serio.
Ale... O kurde. Nie, o jeden punkt!
Nie.
O ja. Wyjściem.
Kurczę, no.
W ogóle zaraz zrobimy tak do 10. minuty może? Na
To jeszcze 3 minutki nagrywanka.
dwie.
O ja.
A rozumiecie, to ja ostatnio straciłem tego Big Boxa.
No.
Tego różowego tu.
Bartek go stracił, bo...
No, to kurde się źle czułam potem.
Właśnie. I go w miarę dzisiaj nawet stracił, bo...
No, ja nie wierzę. Ale to był fail. Fail. Sorry.
Jeszcze o tym pamiętasz? Ło! Ale poleciałem.
Ej, w ogóle te kołki są tam fajne. Natalia jakaś tu w ogóle gra.
Serio?
Pozdrawiam Natalię, no. Pozdro Natalia. Ja się nazywam też Gamerek i ja nagrywałem na ciebie. No i ile? Chyba z 7 tygodni nagrywałem.
O, mam ulta!
Ale ja będę, jak będę starszy, to będę nagrywał.
Ale Bartek będzie też u mnie nagrywał po prostu. Najwyżej.
No trochę tam u ciebie na kanale nagrywam, nie?
No. A jak Bartek dostanie kanał,
O kurde, Barley mnie w ostatniej chwili.
to wam powiadomię na moim kanale.
No dzięki za reklamację.
Żebyście wbijali.
Dzięki za reklamację. Ej, Kajs, weź tego bula tam. Bo ja lecę na safe.
Jakoś. Dobra, postawię.
Kurde, Natalia tu się skampiła.
Serio?
No, spełniła się.
Nie dam rady sam. Bo...
Ja, ale ta Natalia ulta zużyła na mnie.
Serio?
No. Kurde, ten ból nam ten zmaltretuje ten.
Dobra.
Bierz tego. Dawaj.
A kto jest Natalia?
No jakiś tam ten Colt z przeciwnej drużyny. Dobra,
Misiu, Pysiu!
jeszcze zdążyłem.
A ja misia Pysia. O, chodź, chodź tu, Bulek.
Kurde, no.
Kurde.
Teraz biorę Bula.
Ból, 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 ból.
Bula też mam na 7. mocy.
A ja chyba biorę na następną rundkę Rosę.
Siema, Kajs.
Siema.
Ja czemu tu wszyscy kampi?
O nie, no jeszcze przegramy i tak, i tak. No może zdążymy, ale wątpię w to.
Gdzie? Jeszcze tu leci.
Mam ulta!
On nam jeszcze pewnie zbije ten. No.
No. A trudno. No cóż.
Dobra, to robimy opening?
To Bartek robi opening.
Kurde, trochę się boję.
Boisz się?
No. Dobra, to ty na koniec potem tą jedną skrzynkę.
Tak.
Chociaż to będzie trochę bez sensu, ale dobra.
No ale.
A zobacz, co jest w sklepie w ogóle.
No takie. Zbieram.
Dobra. 3. W ogóle ja wam będę mówił. 30 monet. Punkty mocy dla Bula 6. Dla Daryla 25. Dużo. No, tak sobie.
Kolejna.
Kolejna jest 13 monet. Shelly plus 6 punkty mocy. Barley 15. Jeszcze dwie.
Kolejna skrzynka.
19 monet. Punkty mocy dla Penny 5. Dla Bula 6.
I ostatnia.
I ostatnia, nic mi nie wypadnie, monet 16. Punkty mocy Penny 14 i dorosłe 25. O,
Teraz ja ostatnią skrzynkę otwieram.
dawaj.
A.
13 monet,
Dobra, ja sobie ulepszam w tej chwili.
punkty mocy do Rosy, punkty mocy do Barleya i jeden bilet na wydarzenia.
A w ogóle ty masz... Masz. Myślę, że... No dobra, to się pożegnamy.
No i pa pa!
Pa, siemka, pa!